Powolutku. Halo? Miglance. Czerwone. Ktoś pytał o benzynę, ale nie czerwoną. Mówię, dobra. Tirok mały, za mały. Dzisiaj jeszcze nie było. Jeszcze był jeden, ale sprzedany. Kuga w ST pakiecie była 18 rok sprzedana niestety. Co tu się odpierdziela? 23 rok? Nie, to jest 140 kW. 18 rok za drogo będzie dla widza. Mamy do wydania budżet określony, zatem nie możemy się za bardzo rozpędzać. Kwatróweczka. Ale mam teraz dobry telefon ze świetnym przybliżeniem. Jeżeli Samsung nie kłamie, to 200 mega jest matryca na znakomitość fotografii. Ciekawe, ktoś pytał. No zobaczmy, co to w ogóle jest. Gdzieś tu z samego tyłu na zadupiu. Łażę, zerkam, oglądam. Błoto styczniowo-lutowe. Pod sandałkami. Pogoda zacna plus. Można powiedzieć. Aut od groma. A to Terraco. Miałem komuś sprawdzić. Zaraz zapytam o cenę Terraco majstra, bo siedzi na pace. W biurze siedzi. Leoś bez efery. Lampa jest jakaś jak człowiek? Niestety lampa nikczemna. Audi w sedanie. Demeczka w sedanie. GT Line 500 czy zwykły? Wygląda na zwykły. Tylko że nikt nie pytał, to i ja nie pytam. Idziemy dalej z koksem. Szukamy tego, co jest nam dzisiaj wyznaczone.
W panoramie, w ładnej lampie, FR-ze. Iść, ciągle iść w stronę słońca. W dieselku. O! W stronę słońca idę pytać. Jeżeli rocznik jest 19. Aż po horyzontu kres. O cholera, w manualu. Z radarem. Spano. Allspace. Allspace. Siedmioosobówka, dwulitrowa, no bo jakże inaczej. Rzućmy okiem na rocznik. Kuźwa ósemka, nie idę pytać. Pamięci w fotelach. A widzu chcę koniecznie rok 19 albo 20. Oczywiście ostatnie w życiu. Zapytam, co sztuka kosztuje.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach Car.